Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Jak widzicie po tytule, dzisiaj kolejna część z cyklu obejrzałem pierwszy raz którąś część z Gwiezdnych Wojen i chciałem się podzielić z wami moimi spostrzeżeniami. Tym razem wypadło na drugą część, czyli Atak Klonów z dwa tysiące drugiego roku. Lecę po kolei, najpierw em, ta druga trylogia, czy w sumie część pierwsza, druga, trzecia, później czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta i wszystkie spin-offy. Także lecę po kolei, to jest druga część, mimo że już obejrzałem sześć. Także możecie mm, spoilować pierwsze sześć, e, jakby części, mi to nie przeszkadza, bo już wszystkie obejrzałem. No i tak jak powiedziałem, chciałbym się z wami podzielić moimi spostrzeżeniami. To będzie taka, nazwijmy to, recenzja po latach, chociaż nie jest to recenzja. No i tak, obejrzałem to pierwszy raz w życiu, wcześniej nie widziałem Ataku Klonów, nie wiem, o co chodzi. Generalnie Gwiezdnymi Wojnami się nie zajmuję, ale im więcej oglądam Gwiezdnych Wojen i różnych takich um, filmików z, z tego uniwersum, tym bardziej mi się to podoba. Także kto wie, może za jakiś czas będę, nie wiem, ekspertem do Gwiezdnych Wojen, chociaż bardzo wątpię. W każdym razie Atak Klonów z dwa tysiące drugiego, wiecie co, w dwa tysiące drugim C G I było dos-, na do-, dosyć dobrym poziomie. Przypominam o Matrixie chociażby z um, wcześniejszych lat. A w tym filmie, ten film był zrobiony w dziewięćdziesięciu procentach z C G I. Tu było wszystko z C G I zrobione i w większości przypadków to było naprawdę tragiczne C G I. Były sceny, w których naprawdę fajnie to wyglądało, ale większość wyglądała, jakby to było PlayStation dwa albo PlayStation jeden. Naprawdę tragedia. Um, no i tak, przy pierwszej części powiedziałem, że było bardzo dużo polityki. Tutaj jest też dużo polityki, ale tym razem miałem wrażenie, że senator Palpatine, chociaż nie wiem, czy był senatorem już w tym momencie, w drugiej części, że Palpatine jakby ma znaczenie, że to, co mówi, że stworzy tam armię Republiki, że to jakby ma większy sens w przyszłych częściach. No i ja teraz to wiem, że on tam stworzył tą całą armię i w ogóle i się wszyscy bili na miecze, było piu-piu i strzelanie mm, gwiezdnymi pistoletami, także teraz wiem, że to miało znaczenie i że to było ważne, ta, ta polityka w tej drugiej, pierwszej i nawet trzeciej części, ale cholera, trochę dużo tego było. Um, kolejna rzecz to Padme, relacja Padme i Anakina, bo w pierwszej części widziałem, że to było coś takiego jak um, matka i syn. Padme była bardziej, ja wiem, że była różnica między nimi pięć lat, to nieważne, czy tam cztery lata, nieważne ile, w każdym razie ona zachowywała się dla Anakina jak matka. Um, no a tutaj Anakin zmienił się w stuprocentowego perwerta. Minęło mniej więcej dziesięć lat, z tego co zrozumiałem, między pierwszą a drugą częścią. No i był tak desperacko zakochany w Padme, że robił naprawdę dziwne rzeczy, creepy rzeczy.
Um, te jego zaloty są tak cringe, że aż mnie naprawdę coś bola, zabolało w środku, jak to pierwszy raz widziałem. Um, ale o tym troszeczkę później, o scenie, <laughs> o scenie na Naboo zaraz opowiem. Najpierw muszę opowiedzieć, póki pamiętam, o scenie, w której, o, o, po prostu o próbie zabójc, zabójstwa Padme. Bo tutaj dużo rzeczy, dużo rzeczy nie rozumiem, mam nadzieję, że mi wyjaśnicie. Po pierwsze, ta scena, to, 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 to zabójstwo Padme to był mega wielki niewypał. Ten cały Jango Fett zamiast robaków, wiecie, do tego robota powinien wrzucić granat albo bombę jakąś wodorową, przecież to jest przyszłość, oni na pewno mają takie super dynamity czy cokolwiek, bomby jakieś jonowe i, i nie wiadomo co jeszcze, że po prostu zniósłby pół planety, rozniósłby pół planety w drobny mak, a on wrzuca jakieś tam robaki, które można zabić łatwo. Zresztą widzieliście, jak sobie poradzili nasi bohaterowie, Anakin i Obi wan Kenobi, obrońcy Padme. Ehm, dobra, i teraz tak. Muszę się naprawdę grubo nad tym zastanowić i słuchajcie uważnie to, co teraz powiem, bo to będzie coś naprawdę zawiłego i ja tego nie potrafię zrozumieć. I teraz tak, słuchajcie. Zaraz po tej scenie, po tej próbie zabójstwa Padme było coś mega niezrozumiałego. Czyli tak, zabójca wynajmuje zabójcę Padme, następnie ten sam zabójca, który wynajął niedoszłego zabójcę Padme, śledził zabójcę, aby zobaczyć, czy tamten zabójca zabije Padme. I kiedy zabójca nie zabił Padme, to zabójca zabił zabójcę, aby ten nie wygadał, kim jest prawdziwy zabójca. Dobrze to rozumiem? Poprawcie mnie, jeśli jestem w błędzie. No i teraz przechodzimy do sceny Naboo i <laughs> całego tego podrywu Anakina, tekście o piasku. Muszę go zapamiętać, bo najwidoczniej działa. Generalnie to było tak dziwne, że nie wiem, jak to skomentować, po prostu wystarczy zapamiętać, no i najwyraźniej kobiety na to lecą, na piasek, który włazi wszędzie. <laughs> Boże, jakie to było straszne. Dobra, wracając do Padme. Czy ona jest jakaś nienormalna? Ona jest jakaś psychicznie niestabilna, coś takiego? Bo słuchajcie, wyjaśnijcie mi to. W jednej ze scen Anakin miał sen, że jego ta matka jest em, gdzieś porwana, przytrzymywana i że zginie na Tatooine. No więc Anakin poleciał na Tatooine razem z Padme. No i uratował matkę, ona powiedziała, że już jest kompletna, że fajnie, że zobaczyła znowu syna i może teraz umierać. No i umarła. No więc Anakin wpadł w szał i wyrżnął wszystkich, dosłownie całą tą wioskę tych ludzików z Borderlands. Um, wyrżnął wszystkich, nie tylko tam mężczyzn, ale kobiety, dzieci, jeżeli tam były jakieś, no nieważne. W każdym razie powiedział, pochwalił się tym Padme, a ona powiedziała, że go bardzo mocno kocha. Um, Tak więc to czyni z niej socjopatę, niezrównoważoną psychicznie senatorkę, czy tam kim ona była w tym w senacie całym. Ona jest po prostu nienormalna. Czy to jest tylko moje wrażenie? Um, no i, i dalej, wielki, wielki motyw, cały wielki wątek filmu to jest, kiedy um, Obi wan Kenobi leci na tą planetę wodną. Um, no i powiedzcie mi, kim jest ten, ten Jedi Sifo Dyas, który zlecił całą budowę tej um, armii klonów dziesięć lat temu? Dowiemy się o tym później, kim on jest, czy raczej to jest kolejny zmarnowany potencjał, kolejny może zmarnowany potencjał na spin-off? Um, bo, bo bardzo chętnie bym się dowiedział. To była taka fajna tajemnica. E, tu był taki motyw właśnie takiego thrilleru, takiej, mm, takiego kryminału, że kim on jest, co on zrobił, dlaczego, dla kogo pracuje, ale nie, po co, po co to wyjaśniać? Um, no i już ostatnia scena, tak naprawdę Yoda kontra Count Dooku, czy hrabia Dooku? On się nazywał hrabia? Naprawdę hrabia? No dobra, w każdym razie ta walka wyglądała całkiem w porządku. Myślę, że mm, nie wiem, czy wyglądała lepiej niż w poprzedniej części, kiedy Obi-Wan walczył z, um, z tym czerwonym. Jak on się nazywał? Już zapomniałem, widzicie. Mm, mm, Darth Maulem, o. Nie wiem, która walka była lepsza. Czy, czy Yoda z Dooku, czy Darth Maul? Chyba Darth Maul. Także Yoda kontra Dooku, moim zdaniem na razie na drugim miejscu, jeżeli chodzi o pojedynki na miecze świetlne. Ale to wyglądało w porządku. Yoda trochę wyglądał jak piłka do pinballa, która się odbija od wszystkiego, ale naprawdę fajnie to zrobili. No i na końcu zobaczyliśmy pierwszy raz Boba Fett, czy Boba Fette. Czy nie wiem w sumie, czy się odmienia to nazwisko. W każdym razie zobaczyliśmy legendę Gwiezdnych Wojen, o którym nie mam pojęcia. No i mam nadzieję, że serial, który nadchodzi już niedługo, e, przybliży mi jego postać. No i kolejne części też przybliżą mi jego postać, bo czuję, że on jest ważną częścią Gwiezdnych Wojen. Zresztą wiem, że jest dużo nawiązań w, później, w późniejszych częściach, na przykład piątej i szóstej części. Um, Także, także no czekam. Zobaczymy, czy się jakoś to fajnie rozwinie, ten, te motywy o Boba Fett, Boba Fetcie. No dobra, także to, była, to był mój rant, nie wiem, moja opinia na temat Gwiezdnych Wojen części drugiej Atak Klonów. Obejrzałem to po raz pierwszy w życiu w dwa tysiące dwudziestym, już prawie dwa tysiące dwudziesty pierwszy jest, także minęło no, no prawie dwadzieścia lat od premiery, a ja obejrzałem do dopiero teraz po raz pierwszy. No i, no i takie mam wrażenie z tego filmu, jakie właśnie przedstawiłem. Czy wy też takie macie wrażenie po tych latach, czy uważacie, że to jest jakiś super mega film? No i odpowiedzcie mi na te wszystkie pytania, które zadałem na przestrzeni tego materiału. Szczególnie wyjaśnijcie mi to o tym zabójcy, który wynajął zabójcę do zabicia Padme, a później zabił zabójcę. Zresztą wiecie, jak to leciało. Tego nie mogę ogarnąć. Dla, dlaczego? Po prostu dlaczego? Moje pytanie to dlaczego? I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszy wywód. No i do zobaczenia następnym razem w trzeciej części, bo trzecia część była naprawdę mega. Jest na co czekać, bo będzie samo zachwalanie. Samo zachwalanie. No oprócz kilku przypadków, ale o jakich? No to dowiecie się w przyszłym materiale. Na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.